Linia produktów Cameleo B B przywróci Twoim włosom nieskazitelny wygląd. Włosy będą jedwabiste w dotyku, odżywione, od cebulek aż po same końce, lśniące. Nowa formuła produktów Cameleo B B łączy naturalne składniki odżywcze z nowoczesną technologią. Innowacyjny szampon do włosów Cameleo B B nie zawiera soli, parabenów i sztucznych barwników. Regeneruje włosy ekstremalnie zniszczone, osłabione trwałą, farbowaniem i intensywnymi zabiegami fryzjerskimi. Włosy umyj dwukrotnie, najpierw ciepłą, później chłodną wodą. Po myciu nałóż na włosy odżywkę do spłukania, która nada im jedwabistą gładkość. Możesz również użyć odżywczej maski keratynowej. Rozprowadź ją równomiernie od nasady włosów aż po same końce. Maska regeneruje, nawilża i wygładza włosy. Aktywny składnik Keramimik dwa kropka zero odbudowuje warstwę korową włosa, zaś kondycjonujący Softil zapewnia gładkość i połysk. Po jednej, trzech minutach spłucz maskę. Codzienną pielęgnację włosów uzupełni keratyna w sprayu. Aplikuj kosmetyk na mokre lub suche włosy. Nie musisz spłukiwać. Jedwab z olejkiem arganowym wzmocni i nawilży Twoje włosy. Nałóż niewielką ilość jedwabiu na wilgotne lub suche końcówki bądź wybrane pasma włosów. Delikatnie wetrzyj. Wygodna pompka ułatwia aplikację produktu. Teraz możesz cieszyć się piękną fryzurą każdego dnia. Całą serię kosmetyków pielęgnacyjnych dopasowaliśmy do Twoich potrzeb. Do włosów farbowanych i rozjaśnionych Color Protection, do włosów cienkich i osłabionych Volume Up, do włosów kręconych i podatnych na skręcanie Curl Up, do włosów ekstremalnie zniszczonych Reconstruction. Stosując regularnie kosmetyki pielęgnacyjne Cameleo B B, Twoje włosy odzyskają gładkość, elastyczność i zachwycający wygląd. Koniec z problemami przy rozczesywaniu. Koniec z niesfornymi kosmykami. Koniec z połamanymi i pozbawionymi blasku włosami. Od dziś codzienna pielęgnacja włosów stanie się dla Ciebie przyjemnością.